W tym zadaniu rozważamy wszystkie liczby a większe od 1000 zapisane za pomocą samych jedynek. No i musimy wykazać, że jeżeli taka liczba a zapisana za pomocą n jedynek jest liczbą pierwszą, to również ta liczba n jest liczbą pierwszą. Żeby jakoś zabrać się za dowód tego zadania, to może spróbujmy zapisać naszą liczbę a, która jest oczywiście złożona z samych jedynek, w jakiś taki bardziej przystępny sposób, abyśmy mogli zacząć wykonywać jakieś działania, obliczenia na tej liczbie. Bo gdy mamy ją po prostu tak zapisaną, no to niewiele z tym możemy zrobić. Jeżeli zakładamy, że jest ona liczbą pierwszą, to wiemy, że nie da się jej zapisać za pomocą iloczynu dwóch liczb. Nie ma rozkładu na iloczyn czynników. Czyli no, w zasadzie jest nieruszalna, nie mamy się jak za nią zabrać. Może spróbujmy ją zapisać w taki sposób, że taką liczbę złożoną z samych jedynek możemy napisać tak, że to jest suma tej cyfry jedności, czyli jedynki, plus potem tej jedynki, która tworzy cyfrę dziesiątek, czyli plus 10, potem tą trzecią jedynkę od końca, gdybyśmy chcieli utworzyć, to napisalibyśmy plus 100. No i taka suma tworzy nam liczbę 111. Gdybyśmy chcieli utworzyć liczbę 1111, no to jeszcze trzeba byłoby dodać 1000 i tak dalej. Jeżeli chcemy utworzyć liczbę, która jest złożona tutaj z n jedynek, to musimy sumować kolejne takie liczby, aż na końcu dodamy liczbę 10 w potędze n-1. Moglibyśmy nawet lepiej zapisać tą naszą liczbę a. Zamiast jedynki napiszemy 10 do zerowej, potem napiszemy zamiast dziesiątki 10 do pierwszej, potem zamiast setki 10 do drugiej i tak dalej. I widzimy, że mamy tutaj sumę kolejnych potęg dziesiątki. Może jeszcze zapiszę jedną potęgę 10 do piątej plus i tak dalej. I kończymy na n-1, jeszcze może napiszę przedostatnią n-2 i plus jeszcze 10 do n-1. No i teraz, gdy mamy już zapisaną liczbę w taki sposób i wiemy w naszym zadaniu, że ta liczba a musi być pierwsza, czyli nie może mieć tutaj rozkładu na iloczyn czynników, czyli z tego wynika, że z tej sumy na pewno nie powinniśmy być w stanie wyciągnąć czegoś przed nawias. I jeżeli tak jest, to ta liczba n również jest liczbą pierwszą. Możemy się zastanowić, co byłoby w przeciwnej sytuacji, gdyby n było liczbą złożoną. To czy wtedy przypadkiem by się nie okazało, że a także musi być złożone? No przyjrzyjmy się temu. Załóżmy na przykład, że n nie jest liczbą pierwszą, tylko jest jakąś liczbą złożoną, na przykład liczbą parzystą. No to napiszmy sobie tak, sprawdźmy. Jeżeli przykładowo n jest równe 2k, tak to zapiszę, czyli że jest liczbą parzystą, no to wtedy liczba a jest równa. Zobaczmy, czy wtedy można zapisać liczbę a w postaci iloczynu dwóch liczb, czy przypadkiem nie jest złożona, jeżeli n jest parzyste. Jeżeli n jest parzyste, to znaczy, że tych dziesiątek w potęgach, które tu sumujemy, mamy parzystą liczbę.
Czyli możemy je poparować. Jedna para dwóch dziesiątek, potem kolejna, potem kolejna i tak dalej. I to będzie ostatnia para dwóch dziesiątek. Tak możemy je sparować. No i zauważmy teraz, że jeżeli byśmy z tych nawiasów wyciągnęli pierwszy nawias przed nawias, czyli napiszemy 10 do zerowej plus 10 do pierwszej w nawiasie, a w drugim nawiasie napiszemy z tego nawiasu co zostaje? Oczywiście 1, no bo ten nawias razy 1 to ten nawias. Plus dalej, żeby otrzymać ten nawias, to to trzeba pomnożyć przez 10 w potędze drugiej. 10 w potędze drugiej. No bo 10 do zerowej razy 10 do drugiej da nam 10 do drugiej, a 10 do pierwszej razy 10 do drugiej da nam 10 do trzeciej. Czyli dokładnie otrzymamy ten nawias. Plus dalej. Żeby otrzymać ten nawias, no to oczywiście musimy pomnożyć przez 10 w tej potędze w czwartej, no bo 10 do zerowej razy 10 do czwartej da nam 10 do czwartej, a 10 do pierwszej razy 10 do czwartej da 10 do piątej. No i tak dalej. Udało nam się utworzyć postać iloczynową z liczby a. Ostatni wyraz, jaki tu musimy dodać w nawiasie, to będzie 10 w potędze n minus drugiej. No i ten nawias razy 10 do n minus drugiej da nam ten nawias. Czyli otrzymaliśmy sytuację, w której jeżeli n jest liczbą parzystą, to a jest liczbą złożoną, ma rozkład na iloczyn dwóch czynników. Co by było w sytuacji, jeżeli n byłoby na przykład liczbą podzielną przez 3, czyli byłoby w postaci 3k, to wtedy jakby można było zapisać liczbę a? No w sposób analogiczny, tylko tym razem pogrupowalibyśmy nasze dziesiątki w taki sposób, że wzięlibyśmy pierwsze 3, potem kolejne 3 i skoro n jest podzielne przez 3, to znaczy, że będziemy mieli pełną liczbę takich grup po 3 dziesiątki w naszym ciągu tej sumy dziesiątek, czyli będziemy w stanie wykonać takie grupowanie. Czyli tutaj moglibyśmy wyciągnąć przed nawias 10 do zerowej plus 10 do pierwszej plus 10 do drugiej, a w nawiasie wówczas by nam zostało 1 plus 10 do trzeciej plus 10 do szóstej plus i tak dalej. Analogicznie tak jak w poprzednim przypadku 10 do n minus trzeciej. N minus 3. Sprawdźmy jeszcze 10 do zerowej razy 10 do n minus trzeciej. To nam da 10 do n minus trzeciej, potem do pierwszej to n minus 2, a 10 do drugiej razy 10 do n minus trzeciej da nam 10 do n minus pierwszej, czyli ten nasz ostatni wyraz, czyli będzie ok. Także moglibyśmy zauważyć ogólnie, że jeżeli n jest liczbą złożoną, czyli jeżeli n da się zapisać w postaci, napiszmy tu może ogólnie m razy k, czyli jest liczbą złożoną, no to wówczas a też jest liczbą złożoną. To a możemy wtedy zapisać tak, że przed nawias wyciągamy blok długości m złożony z sumy kolejnych potęg dziesiątki od 0 aż do m minus 1, czyli 10 do zerowej plus i tak dalej, aż do 10 do m minus 1. Poprzednio przy 3, w sytuacji, gdy mieliśmy n w postaci 3k, to mieliśmy 10 w potędze zerowej do drugiej, w przypadku dwójki od 0 do 1, także w przypadku m od 0 do m minus 1. No i w tym drugim nawiasie zostaje nam 1 plus 10 do potęgi mt plus 10 do potęgi 2m plus i tak dalej, aż do 10 do potęgi n minus m. Także mamy postać iloczynową, czyli a jest liczbą złożoną w sytuacji, jeżeli n jest liczbą złożoną. No to napiszmy, co pokazaliśmy. Że jeżeli n jest liczbą złożoną, to a jest liczbą złożoną. Weźmy całe to stwierdzenie w nawias, które udowodniliśmy. To już mamy. No i teraz z tego stwierdzenia bezpośrednio wynika teza naszego zadania. Mianowicie, że jeżeli a jest liczbą pierwszą, to z tego wynika, że n musi być liczbą pierwszą. Bo gdyby tak nie było, gdyby mogła być liczbą złożoną, no to z tego, że jest liczbą złożoną, wynikałoby od razu, że a jest liczbą złożoną. No a tutaj zakładamy, że a jest liczbą pierwszą. Czyli z tego, że a jest liczbą pierwszą, musi wynikać na pewno, że również n jest liczbą pierwszą. Zauważmy, że nie mamy tutaj równoważności. Nie mamy udowodnione tego, że jeżeli n jest pierwsza, to wówczas a jest pierwsza. Tego nie wiemy i prawdopodobnie tak nie jest. No, w szczególności pewnie można byłoby to sprawdzić dla jakichś małych nów, że tak nie jest. Nie mamy tej równoważności tutaj wynikania w drugą stronę, ale w tą stronę mamy. Z tego faktu, który wykazaliśmy, że jeżeli n jest złożona, to wynika, że a musi być złożona, mamy już tezę naszego zadania. Jeżeli a jest liczbą pierwszą, to n także musi być pierwsza, bo gdyby nie, no to wtedy mielibyśmy a liczbę złożoną. Także tu możemy postawić znaczek końca dowodu i możemy jeszcze napisać taki komentarz, jak ja powiedziałem przed chwilą. Bo gdyby liczba n była liczbą złożoną, to wówczas liczba a musiałaby też być liczbą złożoną, a to byłoby sprzeczne z naszym założeniem. No i tak kończymy dowód tego zadania.